Jezus i uczniowie przyszli do Betsaidy. Tam przyprowadzili mu niewidomego i prosili, żeby go dotknął. On ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał: czy coś widzisz? A gdy ten przejrzał, powiedział: widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył ręce na jego oczy i przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Jezus odesłał go do domu ze słowami: tylko do wsi nie wstępuj. Moi kochani, ten opis uzdrowienia jest bardzo ważny dla wszystkich, którzy chcą Chrystusa naśladować i chcą w Jego łasce prowadzić swoje życie. Dlatego, że tutaj to uzdrowienie następuje w dwóch etapach, czyli Pan Jezus najpierw zwilżył oczy śliną temu niewidomemu, położył na niego ręce i modlił się za niego i on widział częściowo, czyli w jakimś zakresie tylko został uzdrowiony. Nie było to uzdrowienie pełne. Był znak, że coś się dzieje, że w jakiś sposób te oczy wracają do normalnego działania, widzenia, ale nie stało się to jeszcze w całej pełni. I Pan Jezus dalej znowu położył ręce na jego oczy i dalej się modlił. Skoro Pan Jezus, Bóg sam, właśnie w taki sposób uzdrowił tego niewidomego, to chciał nam dać przykład, żebyśmy się nie zniechęcali, kiedy prosząc o coś Boga albo kiedy podejmujemy działania w celu uzdrowienia w Jego łasce, słuchamy Pana Boga i wypełniamy Jego przykazania i nie od razu mamy owoce. Nie od razu uzyskujemy to, o co prosimy, czy to, co chcemy wypracować. Pan Jezus podejmuje to działanie raz, sprawdza i pracuje dalej. I właśnie w taki sposób Pan Jezus chce, żebyśmy działali. Skoro realizujemy jakieś dobro, bądźmy w tym wytrwali. Nawet jeżeli na początku są tylko jakieś drobne oznaki tego, że coś się dzieje, że idziemy we właściwą stronę, że są możliwe jakieś owoce, nie zniechęcajmy się, nie zatrzymujmy się, ale trwajmy do końca, do uzyskania całej pełni tego owocu, o który chodzi. Pan Jezus tak długo się nad nim modlił, aż on widział wszystko jasno i wyraźnie. Przyjdź, Duchu Święty, daj nam wytrwałość, abyśmy nigdy nie rezygnowali. Niech miłość do Boga i do bliźnich zawsze w nas prowadzi, a Boża łaska niech nas ustrzeże od zniechęcenia. Na wytrwałą współpracę z łaską Bożą przyjmijcie Boże błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.